Witejcie piyknie. Tu zaś witŏ wŏs Trudka. Witōm tych widzōw wielkich i małych. Pozdrawia wŏs tyż moja kamerzystka Basieńka. Dzisiej bydymy robić take piykne danie. Je to danie tyż ślōnske. Nazywŏ sie ciapokapusta, ciapkapusta abo ćpocha. Ale jŏ nazywōm te danie ciapokapusta, no i tak to niych już ôstanie. No wiycie, co nōm do tego trza? To take danie je proste, tam nic niy trzeba. Patrzcie, już żech sie tukej przystawiła kartofle. Kartofle mi już tukej dowiyrajōm. Kapusta tyż mi już tukej wre, tyż już mi dowiyrŏ. Trza jeszcze do tego pieprz, czosnek, no i sōl. No i troszyczka fetu spod miynsa, bo już żech sie wcześnij tukej uwarzyła, upiekła sie miynso, ôbŏczcie, żeberka, bo to tak trocha dugo trwŏ, to by my do wieczora tukej siedzieli. No, kartofle mi już dowiyrajōm, ale zanim ône mi tak dobrze dowrōm, to jŏ by wōm chciała powiedzieć, a, poczkejcie, jeszcze żech ô czymś zapōmniała. Tukej mōmy, widzicie, tyn fortuch, musza tyn fortuch ôblyc, ale my już dużo tu rzeczy z tego fortucha napiekli, ôbŏczcie. Bydymy tu jeszcze robić krupnioki. A tyn fortuch to je prezynt ôd koleżanek z bibliotyki. Beatko i z koleżankami, dziękuję ci za ten piękny prezent, który był w punkt dany. No i to jadymy teroz z tōm robotōm. Pōki mi to, jŏ sie teroz ino siedna, pōki mi to tukej wszysko zewre, to jŏ bym wōm chciała ôpowiedzieć ô 1 maja. Jak to kiedyś bywało. Wiycie co, jak jŏ żech chodziła do szkoły, to my zawsze chodzili na czyny społeczne do parku. Sprzōntali my park, zamiatali my, grabili my. Przichodzili tyż chłopcy ze szkoły gōrniczyj, a my rade były, że ôni tyż prziłazili i ôni tyż pucowali tyn park. A miyszkańcy Murcek na nic niy patrzyli. Ino tyż brali mietła, tak własnoryncznie robiōno z brzōzek, szkiertali, zamiatali, że Murcki były calusieńke, czyściutke. No a przeddziyń 1 maja to bōł taki tak zwany capsztyk. A tyn capsztyk to było to, że chłopcy ze szkoły gōrniczyj szli przez całe Murcki drōgōm z pochodniami do parku. Tam bōł taki, jakby powiedzieć, taki wiec z podpolyniym tyj fojerki. A później na drugi dziyń, 1 maja z rana, były pochody. Ale wiycie, mie sie te pochody bardzo podobały. Ône były wyreżyserowane, ale były tak piykne, były tak radosne, take kolorowe. Jŏ sama w nich uczestniczyła, bo żech grała w orkiestrze.
No a późnij po połedniu, jak po tych pochodach w parkach były zabawy, było jedzynie, były wuszty, były krupnioki, była grochōwka. Jŏ jak była taki mały werfel, to z tatōm zawsze żech stroiła kōłko. Cięli my z krepapiōrōw take pŏski, miyndzy szprychy my to przeplatali, że te kōłko było take kolorowe. Na <clears throat> rōnczki my dawali szlajfki, że jak sie jechało, to to tak fajnie furkało, furkało. Było tak radośnie, było tak kolorowo, tak piyknie. W całe Murcki brali deka pod pacha i szli, na trŏwie rozkładali tyn. I ta radość, wiycie co, ta radość tych ludzi, te szczynście, że sie mogōm razym spotkać, razym sie pobawić, pośpiywać, bo grały tyż kapele do tańca. My mieli dwie tancbile drewniane, ale ta jedna późnij z tańcu już sie cało rozsypała, to zrobili nōm tako wylywano tancbila. No ale teroz rock'n'rolla by sie na nij niy potańczyło, bo by my sie nogi połōmali. No i było to take, wiycie co, jak jŏ se tak przimkna te ôczy i widza te rodziny, te wszystko, ta radość. Serce mie boli. Ale niy, już mi sie tukej kartofle rozklektały. Robiymy tukej to. Teroz musza te kartofle ôdcedzić. Ô, tak. Ła, gorkie. Kartofle mōm ôdcedzōne. Tukej sie dōmy, żeby mi sie to tukej niy przykleiło. Tak. Te kartofle sie tuczkiym pognietymy. Ôbŏczcie, jakie fajne, jakie sypciutkie sōm te kartofle. Tak. Tak to fajnie usztamfujymy. Dōmy soli. A w miyndzyczasie jeszcze musimy zrobić jedna rzecz. Musimy se tukej wlŏć trocha, tu już se wyłōnczymy, bo już te miynso mōm gorōnce. Musimy wlŏć se tukej trocha tego fetu z tego miynsa, bo czymś musimy, kurczę, te kartofle umaścić, niy? Ô kurczę, gorkie to trocha, ale dōmy rada. Tak. Tak, kurczę, ale że je. Ô, widzicie, jakie to fajne, tyn fet z tego miynsa. Se tu i tu se do tego wciepnymy, jeszcze potrzebujymy sztyry ząbki czosnku posiekane. Se tu wciepiymy do tego tłuszczu. I żeby nōm sie tyn czosnek tak troszeczka przyszklił, niy żeby sie przysmażył, ino ôn sie musi przyszklić tak fajnie. Wsadzymy se nazŏd te miynso, żeby nōm sie niy ôstudziło. Tak. Ała. Kurde, poparzyłach sie. Ała. I teroz kapusta kiszōno tyż cedzymy.
Ôdcedzōmy. Tak. Ale fajnie wōniŏ. Choby sie bigos zrobiło. Tak. Se dōmy pokrywka tu i tyż wciepujymy do tych kartofli. Wiycie co, jedni to robiōm jeszcze z boczek, dŏwajōm cebula, ale jŏ tego niy robiã, bo jak je już miynso, no to po co nōm to? Jeszcze troszeczka se podsolymy. Tak. Popieprzymy. Wiycie co, to tak wszystko wedle uznaniŏ, jak fto lubi ôstre, bo jak dzieci sōm, no to dzieci niy lubiōm takigo ôstrego. Ale wōm powiym, że moje wnuki jak niy lubiōm kwaśnyj kapusty, to tak w tyj ciaperkapuście zjedzōm, w tyj ciapokapuście. No i teroz to musimy wszystko fajnie usztymfować. Tak. Zobaczcie. No i jeszcze zarŏzki dōmy se tyn czosnek. Ô, ôn już nōm tak sie fajnie, te piyrsze te sie popsuły, potegowały. Teroz wlejymy se to tukej do tyj kapusty, a tukej w miyndzyczasie jeszcze se przypieka krupnioczki. Tak, i tukej dalij to sztamfujymy z tym tłuszczykiym. Poboczcie. Poboczcie, jakie to je maszketne, jakie to je piykne. Teroz skosztuja to trocha. Czy mōmy? O kurde. Dobre. Dobre. Zarŏz bydymy wcinać, niy, Basieńko?
Tak jest.
Bo my jeszcze tyż ôbiadu niy jedli, niy? <laughs> A to take fajne je danie, take, wiycie co, może te danie je troszeczka tak zapōmniane przez ludzi. Poboczcie. Tak. Tak. Tukej mōm jeszcze warzecha. Tōm warzechōm jeszcze wymiyszōmy. A wiycie, ta warzecha już mŏ kupa lŏt. A ôna mŏ takŏ swoja tradycyjŏ, ta warzecha, legynda. Mōj chłop dostoł przez paluchy, jak mi ściōngoł tyn welōn w wesele, to je jego warzecha. No i tak, tu to teroz dōmy. Mōmy tukej dwa talerze take fajne. I wōm pokŏżã, jak sie to nakłŏdŏ. Basieńko, tam je jeszcze sznitloch. Dej mi tyn sznitloch z tego ôkna. Tak. Widzicie? Tak. Krupnioczki nōm sie tyż już przysmażyły. I teroz bydymy nakłŏdać to. Ô, w tym piyrszym se zrobiymy taki wieniuszek. Czekejcie. To niy je tak hop siup, to musi troszeczka jakoś rynce i nogi tyż mieć, niy? No, tak. Tak, widzicie? Ô, tak, to tak piyknie. Ô, tak. A w drugim sie zrobiymy takŏ kopa.
Ô, tak. Ô, tak. Tak. Tukej teroz sie dōmy miynsko. Bo wiycie co, robiōm tyż z karbinadlami. Jo, karbinadle to jŏ uwielbiōm, karbinadle to je mniam, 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 mniam. A tu sie dōmy te fajne żebereczka. Ôbŏczcie, jake ône sōm maszketne. Ô, tak. A tukej nōm sie już krupnioczki tyż przismażyły. Dōmy sie tu tak te krupnioczki. A z tym, że mōmy teroz tak dużo na działce tego sznitlocha, no to sie zrobiymy tukej tak, ôbstrojymy, żeby było tak trocha zielōno, wesoło, tym sznitloczkiym. A tukej tak wkoło zrobiymy sie taki wiyniuszek ze sznitlocha. Ôbŏczcie. Ôbŏczcie, jake piykne danie. Tak. A tukej możymy jeszcze dać na wiyrch. Ô, tak. Tada! I mōmy gotowe dania. Widzicie? Chciałabych wōm życzyć smacznego na ôdległość. Chciałabych wŏs tym poczynstować. No ale niy idzie przez ekran poczynstować. A wiycie co? A jak wōm tak ôstanie tyj ciapokapusty, tak niy, tukej ôstało, to sie możecie jōm na drugi dziyń przysmażyć na patelce i do tego sie możecie wuszt dać. I to tyż je dobre. Ale wiycie co? Życzã wōm smacznego. Jŏ jeszcze niy kōńczã, jŏ ino ściōngōm na razie tyn fortuch i zarŏz sie spotkōmy. Na razie.